Witam Was wszystkich. Tasak musi być. Jest śledź, jest podrabiany wiking. No i tasakiem trzeba go. Nie wikinga oczywiście, śledzia. Ogonek, główkę i wypebeszyć. Nie macie tasaka i takiego hełmu fajnego jak ja. Przejdźcie się, słuchajcie, do sklepu, kupcie sobie śledzik a'la matias w soli i spokojnie możecie takiego śledzia we, bez właśnie takiego tasaka zrobić. Co tu jest? Dużo tu jest. Namieszane, że ło, sam nie wiem co. No ale z przepisu się wszystko dowiecie. Naprawdę przepis jest dobry i ja nie przepadam za śledziami, uwierzcie mi. Toleruję je, tak jak one mnie, ale naprawdę uwierzcie mi, to nie jest mój konik. Ale za to ten przepis spróbowałem, pokombinowałem, zmodyfikowałem i on jest idealny. Naprawdę uwierzcie mi, genialnie smakuje, dobry jest i jest zrównoważony. A dodatkowo ma lekką nutę słodyczy. Na zakończenie dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję Wam za oglądanie moich materiałów. No i dziękuję za lajkowanie. A teraz zabieram się za pałaszowanie. Na razie, trzymajcie się, cześć. Dobry wyszedł. A, cześć.
No okej, no to co? <laughs> Zaczynamy klasycznie od śledziów, skoro mają to być śledzie. Słuchajcie, a'la matias, czyli w soli, nie w oleju, w soli najlepiej kupić takie. Yy, I moczymy je. Moczymy je naprawdę kilka razy, przynajmniej trzy razy. Ja tutaj moczyłem dosłownie trzy razy i plus jeszcze dodatkowo. Najważniejsza sprawa. Moczcie zimną wodą. O, to są już wymoczone, przygotowane śledzie. Im zimniejsza, tym lepsza. Jeżeli chodzi o krojenie cebuli, w piórka, naprawdę klasycznie, ona ma być wyczuwalna, ta cebulka, i widoczna. Ok, cebulkę mamy gotową, przygotowaną, zabieramy się za czosnek. Czosnku nie, ma, nie będzie tutaj za wiele, ale też on ważną rolę pełni. Czosnek kroimy w plastry, grubsze, cieńsze, jak wolicie. Papryka, no właśnie. Tą paprykę ja polecam tutaj szpiczastą. Ona ma troszeczkę tą z, z tego wszystkiego miąższu tej skórki mniej. I ją kroimy w paski. Mniejsze, większe, jak wolicie. Ale najważniejsze, żeby ją pokroić w miarę, w miarę dokładnie.
Ok, żurawina. Ja już raz mówiłem przy kompocie z suszu, który robiłem, żurawinę przelewamy i moczymy przynajmniej dwa razy płuczemy. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo często konserwowana siarką. Pomidory. Możecie kupić już pomidory w oleju, takie pocięte w paski lub tak jak ja tutaj takie plastry i w tym momencie tniecie w paseczki. Nie za grube, nie za cienkie, one też mają się nie rozlecieć, a tylko i wyłącznie być i oddawać właśnie swój aromat oraz swój smak. Liść laurowy, ziele angielskie, klasyk. No i żurawina już jest właśnie odsączona, ona sobie tam obcieka. I tu pokazuję mniej więcej, ja sobie od razu przygotowuję, słuchajcie, wszystkie rzeczy, tak, żeby już mieć gotowe. Ocet balsamiczny, ocet zwykły, oliwa, olej, jak wolicie, i cukier. Okazało się, że tego cukru troszeczkę za mało jest i musiałem jeszcze dorzucić trochę więcej później cukru. Ale to zawsze można dorzucić. Śledzie, postarajcie się, żeby były jak najbardziej suche. Ja tutaj użyłem ręcznika papierowego, macie inne metody, proszę bardzo, możecie inaczej. Kroimy mniej więcej na paski takie dwa i pół do trzy centymetry max, maksymalnie. Pokrojony on może sobie jeszcze poleżeć, tutaj się elegancko odsączyć. A teraz zabieramy się właśnie olej i patrzcie, rzucam kawałek cebulki, ona musi tańczyć już właśnie i teraz olej jest elegancki i dorzucamy całą cebulkę, żeby ona się lekko podsmażyła. Dorzucamy, słuchajcie, do cebulki liść laurowy, ziele angielskie, żeby właśnie cebula i to wszystko, co tu będzie, przejmowało smak. Po tym, jak się lekko zeszkli właśnie cebulka, dorzucamy paprykę, dorzucamy czosnek i dorzucamy przecier pomidorowy. Okazało się, że mi tego przecieru troszeczkę za mało, bo wcześniej zupę robiłem, no i... ale nie pomidorową, powiem tak. Aha. I musiałem dodać keczupu. Tak jest, możecie opcjonalnie dodać keczupu. Ja to wypłukałem ładnie, elegancko. Naprawdę, uwierzcie mi, super sprawa, jeżeli chodzi o keczup. On daje ten smak umami. Wszystko wrzucam i od razu mieszamy razem z, z musztardą francuską. Musztarda francuska w tym przepisie jest bardzo, bardzo ważna i super sprawa. Ona jeszcze podkręca bardziej smak i aromat. Wiecie, ile to mniej więcej? I to jest właśnie ten keczup. Wiecie, ile mniej więcej ja to wszystko smażyłem? dziesięć piętnaście minut maksymalnie. Także dosyć szybko to się przygotowuje. Dorzucamy pomidorki. Oleju jeszcze nie, ponieważ on jest z ziołami i nie chcemy, żeby to wszystko właśnie się zaczęło przypalać, tylko żeby oddało aromat. To i tak te śledzie muszą dwadzieścia cztery godziny. Ocet balsamiczny. Możecie proporcje zamienić. Jeżeli wolicie ocet balsamiczny, to rzućcie więcej octu balsamicznego, a klasycznego mniej. Ja ocet y, zwykły oraz balsamiczny daję na sam koniec prawie. Dlaczego? Żeby on jak najmniej mi wyparował. No wiadomo, jest to spirytusowy ocet, także w tym momencie on ma gdzieś tam jakieś procenty, ale nie ukrywajmy.
To po prostu chodzi o sam ocet. Ok, dolewam i ja próbuję co chwilę, kosztuję. Jest zakwaśne i w tym momencie w razie czego dorzucamy jedną czy dwie łyżeczki cukru. Można za miodem to zastąpić, nie ma problemu. Można to miodem zastąpić. I dolewamy właśnie teraz na sam koniec ten olej z pomidorów. Co jest najważniejsze, te wszystkie składniki dają naprawdę genialny aromat. I teraz właśnie dochodzimy do sedna. Musimy to wszystko przestudzić. Żurawina. Wahałem się, czy żurawinę, czy klasycznie, jak wszyscy dają, słuchajcie, rodzynki. Dałem żurawinę, to był strzał w dziesiątkę. Ten przepis jest po prostu zmieszany z podpatrzonego jednego przepisu, drugiego, trzeciego, a później połączone kilka składników. Wyszło to genialnie. Okazało się, że jeszcze mało jest e, pikantne. Tej pikantności ma być dosłownie troszeczkę. Możecie to zastąpić czymś innym. No i opcjonalnie, słuchajcie, mamy tutaj szczypiorek. Szczypiorek jest tylko i wyłącznie opcjonalny jako dekoracja. Mamy gotowe i układamy warstwami. Tak jak Shrek gadał, cebula ma warstwy, to znaczy nie Shrek, a osioł z Shreka.
Warstwy! Cebula ma warstwy.
I teraz właśnie dorzucamy troszeczkę śledzika i to wszystko mieszamy. I znowu powolutku, powolutku. Jest to lepiej w tym momencie wymieszane. Najważniejsze, zostawiacie, słuchajcie, to na około dobę w lodówce. To musi się przegryźć. Możecie na dłużej. Nawet dwa dni. Genialna sprawa, ale mówię, już na tą drugą dobę jest super sprawa. Ja jeszcze tutaj czyszczę patelnię ze smaków, z tego tłuszczu, z tego wszystkiego i dorzucam. Mamy gotowe. Uwierzcie mi, nie przepadam za śledźmi, śledziami, ale te są genialne. No i co, na zakończenie bardzo dziękuję znowu za oglądnięcie mojego filmiku i niedługo zapraszam do następnego. Trzymajcie się, cześć! Niam, niam.